Witam, ja jestem Mike, a to jest już 11 odcinek serii, która nazywa się Modne Przygody, czyli oczywiście serii, w której to gramy sobie na survivalu, tylko że jeszcze z dodatkiem bardzo fajnych i bardzo ciekawych modów. Ogólnie pod ostatnim odcinkiem z tej serii udało wam się dobić 70 łapek w górę, było tam około 400 wyświetleń, za co bardzo serdecznie wam dziękuję, bo jest to znak taki dla mnie, że po prostu chcecie oglądać tę serię i kolejne odcinki, które będę dla was nagrywał i publikował, mogą się naprawdę fenomenalnie oglądać. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodoba, koniecznie również zostawcie tutaj sporo łapek w górę, a wkrótce, może nie jutro, ale za kilka dni, pojawi się kolejny odcinek z tej serii. Ogólnie jeszcze na wstępie wam powiem, co dzisiaj zrobimy, dlatego że nie będzie to nic spektakularnego, po prostu pójdziemy sobie na wyprawę, jak to na mody przystało, i tam będę chciał znaleźć na tej wyprawie nowe jakieś ewentualnie moby, struktury, może jakieś nowe bloki, no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. W każdym razie mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba, a ja już bez zbędnego gadania zapraszam was do oglądania. Ogólnie aktualnie, jakby ktoś nie wiedział, znajduję się w miejscu, w którym skończyliśmy sobie ostatni odcinek i do którego tutaj w ostatnim odcinku dotarliśmy, czyli oczywiście mowa tutaj o podniebnej wiosce, która jest no idealnie nad chmurami, póki co tutaj żadnych chmur nie widzę, ale musicie mi zaufać, że po prostu ta wioska jest jakby nad chmurami i cała oczywiście jest na latających wyspach również i wygląda to, myślę, bardzo fajnie, wszystko tu jest oczywiście połączone mostami i były tu bardzo fajne skrzynki z bardzo fajną zawartością, o czym przekonaliśmy się oczywiście w poprzednim odcinku. W dzisiejszym odcinku zejdziemy sobie dosłownie na powierzchnię, dlatego że aktualnie no, znajduję się w powietrzu. Zejdziemy sobie na powierzchnię i po prostu tam będziemy próbować sobie znaleźć jakieś nowe struktury, których stąd, czekajcie, tam coś mamy, tam mamy jakiś pewnie nagrobek z blokami znaczy z tymi, z kryształami ametystu, bardzo fajnie to wygląda, zobaczymy, co to może być. I jeszcze gdzieś tutaj przebiegałem sobie poprzednio i widziałem, może nie na tym odcinku, ale w ogóle poprzednio sobie przebiegałem i widziałem tutaj jakąś chatkę w lesie. O, jest właśnie ta chatka i sobie tam oczywiście wejdziemy, sprawdzimy, co tam jest i przede wszystkim pójdziemy sobie dalej. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, ja wam tego nie pokazywałem w poprzednim odcinku, ale czekajcie, mamy tutaj coś takiego jak koperową zbroję, czyli zbroję oczywiście z miedzi, dobra, z miedzi. Mamy tutaj zbroję z miedzi, zarówno z tej zwykłej, jak i nawet nawoskowanej, więc fajnie to wszystko tutaj działa. Nie wiem, czy ta zbroja się będzie nam jakkolwiek utleniać, możliwe. Ogarniemy sobie dzisiaj tę zbroję, ogarniemy sobie dzisiaj ewentualnie jakieś tutaj ciekawe nowe rzeczy sobie może pogarniamy. W każdym razie jeszcze tak sprawdzę na szybko, czy coś tutaj jeszcze jest rzeczy, które mogą nas interesować, czy też nie za bardzo, jeśli chodzi oczywiście o tę wyprawę. Uuu, całkiem fajne rzeczy tutaj widzę, jakieś noże. Nóż chyba w ogóle można skraftować, chociaż ręki sobie uciąć nie dam. Haha, bo wiecie, nożem rękę uciąć, jak go skraftujemy, to Wygląda to tak śmiesznie, <laughs> powiem szczerze, śmiesznie. A jak to wygląda z trzeciej osoby? No jak taki nożyk po prostu. Sporo rzeczy z tego, co widzę, jest tu z moda Biomes of Plenty, czyli z moda, na którym już grałem. I będę chciał te rzeczy tutaj sobie dzisiaj może poogarniać w niewielkich ilościach. Tu mamy jakieś... Jeju, co to jest? <laughs> Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. Te bloki już kiedyś chyba widziałem. I to są bardziej takie bloki ozdobne. Kurde, wydawało mi się, że ten mod miał jakiś problem, żeby się zainstalować i go... A nie, ostatecznie tak, zainstalowałem go ostatecznie i jest to mod, którym również zajmiemy się kiedyś i mod, który również był na poprzednich modach, dlatego że kilka stackowych sobie tu wrzuciłem, między innymi nawet na bloki takie dekoracyjne, bo w sumie stwierdziłem po prostu czemu nie, jak tymi dekoracjami można się pobawić, no to czemu by po prostu się tymi dekoracjami jakby nie zająć, to w ogóle jest fajne, <laughs> jeju. Sporo tutaj jest naprawdę fajnych rzeczy, może jakieś sobie dzisiaj znajdziemy, dobra, nieważne. I tak już przedłużyłem ten odcinek chyba wystarczająco, także możemy skupić się oczywiście na części głównej tego odcinka. O, jak widzicie, są chmury tutaj. Możemy skupić się na części głównej tego odcinka, czyli oczywiście na wybraniu się na jakieś fajne nowe tereny. Oczywiście respa tutaj mam ustawionego, jakby co. A co to jest? Co to robi? No dobra, nie mam bladego pojęcia, ale sprawdzimy to z pewnością, kiedyś na pewno. I przydałoby się tutaj jakieś sensowne zejście ogarnąć, żeby co chwilę nie podbudowywać się, bo to troszeczkę sensu nie ma. Ale jakieś fajne wejście tutaj ogarnąć sobie na te latające wyspy. No w sumie można by było jakieś schodki, czy może jakaś winda. No zobaczymy wszystko. Wszystko w swoim czasie, jak to mówią. Czekaj, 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 jeszcze raz. Z tego dropi autentycznie wełna brązowa, patrzcie. To jest coś ala krowy w ogóle, dlatego że dropi z tego normalnie skóra, dropi z tego ten bewsztyk, to się chyba po polsku nazywa. I dropi z tego również wełna. Także coś ala taka krzyżówka krowy a barana?
A few moments later.
No okej, pierwsze fajne znalezisko. Znaczy, czy fajne to w sumie nie wiem, bo to jest... O, okej. Jakiś achievement widzę dostałem. Już mnie coś bije i to jest na szczęście tylko pająk. Tylko albo aż. I co to w ogóle za fajny, fajny lampion chyba, tak mi się wydaje. Da się to zebrać? Da się to zebrać. Bardzo, bardzo fajne. Wow, co to jest, ty? Znaczy, ja wiem, co to jest, tylko nie umiem tego nazwać, okej? Wow, jeju, jakie to fajne jest wszystko. Naprawdę zarąbiściaszkie. Bierzemy to. Bierzemy to, wszystko bierzemy. Nie spodziewałem się, że zwykła wioska będzie dla mnie taką niespodzianką. Wow, dobra, porządnie. Tutaj też będzie coś nadzwyczajnego, czy... Nie, niestety. Nie, jest coś nadzwyczajnego. Jeju, co to jest? Co to robi? A, to jest parasolka, ty, pa. <laughs> Szkoda, że nie da się na tym latać na przykład. To było piękne w ogóle, tak podskoczyć i lecieć. Ej, wait, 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 czekaj, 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 czekaj.
Wow, widzieliście to? W sensie ja sobie mogę skoczyć, wiecie? Jak strasznie wolno spadam, jakie to jest OP super. Super strasznie OP. Dobra, co ty tu masz? Bardzo fajny wieśniak, powiem szczerze, przydałby się taki w Minecraft. Jakaś stacja robocza w ogóle, która nic nie robi niestety. Jakieś drewno bardzo ciekawe tutaj zebrałem. I już wiem, jak działa niszczenie takich wielkich drzew. Patrzcie, musimy sobie zniszczyć wszystkie bloki, które łączą to drzewo z podłożem. I voilà, mamy oczywiście sadzonki, mamy tutaj drewno, ale już go więcej nie potrzebuję, bo już mam go strasznie dużo w ekwipunku, a ja potrzebuję mieć w ogóle ekwipunek taki w miarę czysty. Ale może uda się zlokalizować jakieś króliki, ogarnąć sobie jakiś plecak, no. Zobaczymy, ale najpierw przydałoby się kimnąć. Znalazłem jakiś biom, w którym są róże Withera i to tak gęsto ich jest. To jest cenne, więc to bierzemy. Mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie zje. Szybko, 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 szybko. I tu są jeszcze kolce, które występują normalnie w Netherze. Z tego co wiem, na jakichś nowych netherowych biomach. Wiem, że na pewno w Netherze w ogóle jest tutaj chyba więcej tych netherowych biomów. Są tam jeszcze jakieś struktury i tak dalej. Ale tym wszystkim oczywiście zajmiemy się wkrótce. I tutaj jest jakieś wejście do czegoś, albo coś takie zniszczone, albo nie, to jest po prostu kolejny grób. No dobra. No dobra i dobra, tego nie bierzemy, ale... Czekaj, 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 to TNT mogę wziąć, gunpowder mogę wziąć, bo się przyda. Okej, znalazłem coś takiego. Nie wiem, co o tym myśleć, bo wygląda to dziwnie, bardzo dziwnie. Tam chyba są jakieś... Nie, to nie są lush cave'y. Coś to ewidentnie jest, ale tam chyba nie będziemy schodzić. Chociaż kurde, kusi, kusi. Ale to może za chwilę. Jeszcze się tu rozejrzę i najwyżej tam wejdziemy oczywiście przy pomocy tej parasolki. Ło! Dobra, żyję. Przez przypadek w ogóle, jak widzicie, jak widzieliście w sumie w locie, wymieniłem tę parasolkę na coś innego i prawie bym się zabił. No troszeczkę był zawał, ale już jest git. I co my tutaj mamy? Dripli jakieś są. Co mnie kompletnie nie interesuje. Ja chcę jakieś nowe rzeczy. Czy tu w podziemiach coś nowego występuje w ogóle? Bardzo możliwe, że tak, ale też bardzo możliwe, że nie. No nic, sprawdzimy to. Już miałem wam mówić, że jestem trochę zawiedziony tym wszystkim, tymi podziemiami w ogóle. Ale jak widzicie, ło, co my tutaj mamy? Dobra, to się przyda, to się przyda. No łopatka jedna diamentowa, spoko. Idziemy sobie jeszcze tam, jeju, tam są cave'y jakieś takie opajęczynowane, może tam jakieś pająki mieszkają albo coś. Zapewne tak jest. To chyba w ogóle jest aktywne, więc tutaj może być jakiś, nie wiem, coś a la górnik.
Łohohoho! Znaleźliśmy koksa, ludziska, pierwszy koks na tym świecie. No to lecimy sobie w takim razie tutaj do tej niebezpiecznej, mam nadzieję, jaskini. Tak, niebezpiecznej, są creepery. Ale nie o to mi chodzi, chciałbym jakiegoś nowego moba zobaczyć może, jeśli można. Poprosić coś nowego. No i mamy pierwsze diamenty, które z pewnością kiedyś tam się przydadzą. Ogólnie są to jakieś pająki, co mnie specjalnie interesuje. Wiem, że jest geoda też. Tam sobie może zajrzymy, ale ja chcę jakieś nowości, bo to jest cały czas Minecraft, którego mieliśmy i który właściwie cały czas tu jest taki nowy i właściwie nic w nim ciekawego nie ma, no. Widziałem już te geody, widziałem ogromne jaskinie i ja chcę coś nowego, panie. Powiem wam tak szczerze, że jest średnio, jest naprawdę średnio, wyszedłem z tamtej kopalni i tak sobie idę, idę, idę i znalazłem coś takiego i to właściwie wszystko, co znalazłem dosłownie. I nie ma tutaj naprawdę kompletnie tak jakby nic ciekawego, totalnie nie czuć, że to są mody, jak się tak normalnie chodzi, ewentualnie no niektóre biomy czasem są takie inne niż te minecraftowe, nowe drzewa i tak dalej, ale no brakuje mi tutaj takich struktur, których bym spotykał, no dobrze, może nie na każdym kroku, ale ja przeszłem już jakieś 2200 kratek od poprzedniego, łącznie licząc z poprzednim odcinkiem, dlatego już powinienem znaleźć jakąś fajną, ogromną taką strukturę i coś po prostu, gdzie będzie się działo, bo tak póki co, no to jest naprawdę, jak widzicie, tak średniawo bym powiedział. Nie ma praktycznie tutaj, co tutaj zwiedzać, możemy tylko patrzeć na tereny, które w sumie są z Minecraftem 1.18, więc no zbyt wiele to tutaj się niestety nie dzieje. Jednak liczę na to, że może za chwilę coś znajdziemy, a jeśli nie, to po prostu albo teraz, zaraz sobie siądę i poszukam jakichś modów takich stricte dodających ogrom struktur, bloków i tak dalej, albo zrobię to poza odcinkiem, ale jeśli wy macie jakieś teraz fajne te mody, które możecie polecić, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, a z pewnością je tutaj wrzucę. Oczywiście ma to być na Minecrafta 1.18.1, oczywiście na Forge'a, nie na Fabrika, tylko na Forge'a. Jak macie takie mody, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, a z pewnością tak owe tutaj wykorzystam. No dobra, wrzuciłem kilka nowych modów i faktycznie po przepłynięciu dosłownie kilku kratek naszym oczom ukazuje się ta oto struktura. Zaraz sobie ją zwiedzimy, również też dodałem kilka nowych bloków sobie właśnie w tych modach. Jeden mod taki fajny, niestety dodałem go, ale się po prostu gryzł z poprzednimi i cały czas mi Minecrafta wywalało, dlatego też musiałem go sobie odpuścić, jednak może znajdziemy jakiegoś innego fajnego moda. Jeśli wy macie jakieś fajne mody, oczywiście cały czas możecie je napisać w komentarzach. A my idziemy oczywiście do tej fajnej struktury, bo naprawdę może być grubo i co to w ogóle jest? Nie mam pojęcia. W każdym razie oczywiście może być grubo i możemy tutaj zginąć i to nie raz, ale to się przekonamy oczywiście za chwilę, jak tam tylko wejdziemy, bo już się naprawdę nie mogę doczekać. Po prostu Tęskniłem się za tymi nowymi strukturami. Może i ze starych bloków, jednak struktura nowa. I oczywiście już tam sobie wchodzimy. Uuu, a co to takiego jest? Nie mam pojęcia. W każdym razie jesteśmy już w środku i nie ma tutaj nic spektakularnego, oprócz tego ciekawego, bardzo nowego itemku. Tutaj mamy jeszcze jakieś pochodnie, no to jak najbardziej myślę taki syf mogę wziąć. To są chyba z tego, co się nie mylę, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzieś tu były dodatki i to zakładało się na ręce. Fajnie to wygląda, powiem szczerze, fajnie to wygląda. Jak takie jakieś pazury, bo pewnie to są jakieś pazury i mamy kolejnego koksa dzisiaj, no super. No super, powiem szczerze, naprawdę jest dobrze. Naprawdę jest dobrze, jeśli chodzi o jakąś zawartość tego wszystkiego. Ale wejdźmy sobie może pięterko wyżej. I tutaj już mamy zombiaki. Zombiaki, które nie są zwykłymi zombiakami, dlatego że mają oczywiście zbrojki i one tu nawet mają jakby przejście, więc jest troszeczkę ciężko. Ale nic, jakoś sobie myślę poradzimy z nimi. Oni jakoś specjalnie obrażeń dużo chyba nie powinni zadawać. No właśnie. Ale kurde, powiem wam szczerze, że w żelaznej zbroi tak gościa załatwić to nie jest wcale nic tak bardzo jakoś prostego. To jest nawet, powiedziałbym, że dość trudne zadanie, bo faktycznie żelazna zbroja jednak daje troszeczkę tutaj punktów, powiedzmy, no dobra, nie życia, punktów zbroi trochę daje. Dlatego też wcale łatwo nie jest skapiszonować takiego gościa, ale ja sobie jakoś dam radę. Ja bym sobie nie dał rady, no. No także nie zwlekając, wychodzimy sobie jeszcze wyżej i tutaj naszym oczom ukazuje się coś dziwnego ze szkła. Jakiś pewnie to jest labirynt, który musimy przejść. No dobra. Jakoś sobie dałem radę. Wyżej mamy parkura. Okej, spoko. Oczywiście nie będę sobie odbierał zabawy, po prostu tego parkura jakkolwiek przejdę. Tak samo jak przeszłem ten tutaj labirynt, to i tego bardzo prostego parkura się uda zrobić. No dobra, udało się. I to nawet bez cheatów, no popatrzcie. Tu mamy jakieś płyty, sobie to wezmę. Tutaj po drugiej stronie nie ma nic. I tutaj jest jeszcze spawner jakichś kości i w sumie nawet nie wiem czego to jest spawner. Ale węgiel się przyda. Węgiel się akurat może przydać, w sumie czemu nie? Jak on sobie tak leży, to go można podnieść. I jeszcze wyżej mamy spawner, w sumie też nie wiem nawet czego, ale nie zdążyło się tu nawet zrespić. Dobra, tu mamy jakieś rzeczy, tu może coś będzie. Też nic specjalnie ciekawego. No dobra, wyjdźmy sobie jeszcze wyżej, bo ta wieża jest jeszcze kapkę ogromna. Dobra. I mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie zdąży skapiszonować. No dokładnie. Ogrom książek, jednak te chyba zbieraliśmy już kiedyś sobie tutaj, pamiętam. Chyba nawet w pierwszym odcinku z tej serii. I tutaj już chyba nie ma nic więcej. Chociaż nie, czekaj, jest jeszcze jakieś wejście. Coś tu jeszcze jest. Wow! Jakie enchanty fajowe, patrzcie, no dobra. Tu jakieś... Ej, ja nie wiedziałem, że ja tego moda wrzuciłem. <laughs> Ale to oczko mi jest oczywiście potrzebne. Potrzebne do wejścia do endu. Ej, kurde, ja naprawdę nie wiedziałem. Czekaj. Ja to naprawdę wrzuciłem tego moda. Na to wygląda. No dobra, korzystając z okazji, możemy sobie w tym miejscu jeszcze zrobić nową zbrojkę, która też, nie ukrywam, była celem dzisiejszego odcinka, czyli właśnie tę zbrojkę z miedzi, tak dokładnie z miedzi, z kopru sobie zrobimy właśnie zbrojkę. Ewentualnie tam jakieś elementy typu, nie wiem, mieczyk, siekierka, zobaczymy, jakie to jest silne, czy to się w ogóle opłaca craftować, czy też nie. I tu mamy jeszcze coś, co wygląda jak... Nie wiem, co to jest. <laughs> Nie mam bladego pojęcia. W każdym razie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. To mi się przyda, tak, to mi się przyda, zacząłem wam mówić, ale nie dokończyłem. To mi się przyda do wejścia do portalu, do Endu, dlatego że potrzebuję dokładnie 12 różnych oczu, które musimy znaleźć sobie w jakichś dungeonach. I właśnie po ich wszystkich, po zgarnięciu tych wszystkich oczu możemy sobie dopiero wejść do Endu i tam sobie oczywiście pokonać smoka. Sama twierdza ogólnie jest bardzo rozwinięta, co też zobaczycie oczywiście, jak tam pójdziemy sobie w jednym z kolejnych odcinków. No dobra, ja sobie zobaczę, jak to się kraftuje. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Okej, tak to się kraftuje, no dobra. To dokraftujemy sobie kilka sztuk tego właśnie koperu. I jeszcze jedna właśnie taka przykra sprawa w tym miejscu, a mianowicie mod, na którym chciałem tutaj grać i mod, który miał być takim głównym modem w tej serii, czyli właśnie mod Policzma FMMS, mod, który odnosi się do mnie, do jednego z moich, w sumie nie jednego, nawet kilku z moich moderatorów, do Wratka, do kto tam jeszcze jest, do Kabanoska. Niestety nie mogę tutaj na tym modzie grać, bo jest on na chyba 1.17, a ja gram tutaj na 1.18. No przez to niestety póki co na tym modzie sobie nie pogram, przynajmniej z informacji, których się dowiedziałem od Kabanoska, niestety. No chciałbym na tym modzie grać, jednak poszukamy tutaj sobie, myślę, jakichś innych fajnych modów. No łącznie z tymi, które już mam, myślę, jakaś tutaj mimo wszystko rozgrywka, powiedzmy, tam powstanie fajna. No niestety bez najlepszego moda, jaki tutaj mógł być, ale no cóż, takie jest życie i jakoś sobie, myślę, z tym wszystkim poradzimy. A my już oficjalnie możemy sobie, jak widzicie, skraftować tutaj koperową oczywiście klatę i to sobie robimy. I jak to wygląda? No tak bardzo modowo bym powiedział. <laughs> Tak bardzo modowo. 118, a tutaj aż 250, więc chyba nie opłaca się tego craftować. Jeśli chodzi o klatę, to nie wiem, jednak pewnie też to będzie delikatnie słabsze. No ale jak już tutaj jesteśmy, to możemy to sobie oczywiście zgarnąć. I teraz szybki porządek, przydałby się w ogóle jakiś plecak. Tylko że ja plecaka tutaj ani tak, ani tak nie jestem w stanie skraftować. Poczekajcie. Może coś namierzymy, bo to niekoniecznie musi się nazywać plecak. Wiadomo, znaleźliśmy sobie tylko plecak, jednak go się kraftuje ze skóry królika, więc to jest średnie, bo tej skóry nie mam, ale może znajdziemy sobie jakiś inny tutaj, nie wiem, worek, sakwę, plecak, cokolwiek. Czekajcie, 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 co to jest?
Co to jest? Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja wiem, że na tym można pływać? Nie, niestety. Niestety nie, no dobra. Jakoś to przeżyjemy. Ale achievement dostałem, w sumie nawet nie wiem, co to daje. Dziwne. Dziwne. W każdym razie wydaje się, że to mnie nawet nie chce atakować, więc fajnie. Więc fajnie, uciekamy w tamtym kierunku i może coś jeszcze uda nam się znaleźć w dzisiejszym odcinku, bo nie ukrywam, żebym coś chciał znaleźć. Ty, ej, patrzcie, szybciej rozwalam siekierką dirta. Nawet stone'a mogę rozwalić siekierką, jej. A ziemniakiem też? Tak, ty, to jest fajny efekt, zarąbisty nawet. Nawet bym powiedział zarąbisty. Nie spodziewałem się, że mod ze zwierzętami może być tak fajnie dopracowany. O, czekaj, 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 to jest kolejna nowa struktura, no, fajnie, fajnie. O to chodziło właśnie, o to chodziło. Nareszcie coś się ruszyło, jednak tych nowych struktur potrzebuję więcej i jeszcze więcej nowych bloków. Także trzeci raz was proszę o to, żebyście napisali w komentarzach właśnie nową jakąś moc z jakimiś strukturami nowymi, albo mobami, albo blokami. No czymkolwiek, żeby po prostu nam się tu jeszcze lepiej grało, a ja tymczasem idę do tej strukturki, która jest no taka w japońskim stylu, bym powiedział. W sumie nie bym powiedział, bo taka jest raczej prawda, więc to nie jest jakoś wywnioskowanie czegoś, tylko stwierdzenie bardziej faktu.
5 minutes later.
I na szczycie chyba tak to jest szczyt? Tak, szczyt. Na szczycie tego wszystkiego mamy taki oto medalion. Co to jest, nie mam pojęcia, ale weźmiemy sobie to wszystko. To sobie weźmiemy, może też jedzenie się nam przyda kiedyś. I tutaj w sumie nic więcej nie ma. Także biedna taka struktura, ale jakieś coś tutaj w końcu jest, także fajnie. Pod tym jest coś? Chyba raczej nie. Chyba dostrzegam gigantyczny nowy biom. Znaczy się, czy ja wiem, czy on jest gigantyczny. Gigantyczne są na pewno w nim drzewa. Ale wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Coś ala jakaś dżungla taka różowa? Nie wiem. Teraz sobie tam wejdziemy i sprawdzimy co i jak. Tutaj w ogóle mamy takie ogromne drzewa. Oczywiście są to drzewa, które w Minecrafcie już mamy, jednak nie aż tak ogromne. Oczywiście mowa tutaj o ciemnym dębie, dobra. Właśnie sobie uświadomiłem, że to nie dzięki tej orce, która tam była, mogę tak szybko kopać, tylko chyba dzięki tym pazurom, które mam tutaj, bo jak widzicie, no niesamowicie to działa. Dosłownie wszystko mogę szybko zniszczyć, każdym narzędziem, więc jest to bardzo, bardzo moim zdaniem takie OP i bardzo też wygodne. Kurde, ten las jest naprawdę ogromny. Jednak czy będą to jakieś fajne rzeczy? No tego nie wiem, to jest mi trudno stwierdzić. Okej, jeszcze żyję. Wow, ale to fajnie wygląda. To nie jest nowy Minecraft, to nie jest coś z modów, tylko coś z Minecraft 1.18. Zobaczcie, wpływamy sobie i mamy bujne jaskinie, no. Fajnie to się prezentuje. Jednak nie wiem, jakby to działało właśnie bez modów, bo pewnie one jakkolwiek wpływają na ten generator. Bo chyba nie mam tutaj modów stricte do generatora, bardziej do występowania właśnie na tych już wygenerowanych terenach jakichś drzewek czy jakichś struktur.
Chociaż nie wiem, nie dam sobie ręki uciąć, że tak akurat jest. W każdym razie, no nawet te drzewa tutaj wyglądają fenomenalnie, które de facto są proste i dałoby się to nawet ogarnąć przy pomocy datapaka. Tego biomu wcześniej nie widziałem i jest to chyba coś takie, powiedziałbym, magiczne bardziej. Taki magiczny las, jednak nie wiem, czy to się tak nazywa. Myślę, że tak. Okej, mamy fioletową wodę, więc jest w sumie nieźle. Ale jak będzie w tym lesie? Nie wiem, nie mam do tego pojęcia. Może atmosfera też tam będzie inna? Fajnie by to wyglądało. Dobra, nie wiem, płyty wywalę, płyty nie potrzebuję i w sumie bardziej bym sobie sadzonkę tego drewna wziął. Czekaj, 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 więcej sadzonek, dobra. I czy coś tutaj jeszcze na tym biomie fajnego znajdziemy? Ogólnie trawa jest tutaj taka morska, są tu takie też morskie roślinności, w sensie takich kolorach morskich. Jej, jak się stęskniłem za tym widokiem, to jest w końcu nowy, wiśniowy oczywiście biom. Biom, który... Jeju, ale tu jest tych gniazd, czekajcie, jedno. Tu jest chyba gdzieś drugi, widziałem? Nie, dobra, tu są tylko dwa gniazda, spoko. Ten wiśniowy las wam przedstawiałem w rzeczach, które muszą być w Minecraft w tej serii. Jak nie oglądaliście, to był bodajże przedostatni odcinek, jak nie oglądaliście go, to możecie to sobie nadrobić. I tam właśnie ten las jako rzecz, która mogłaby zostać dodana do Minecrafta, wam prezentowałem. I to był właśnie ten las z tego moda, dlatego że stwierdziłem, że po prostu skoro na modach jest fajnie wyglądający taki właśnie las, to nie będę tego jakkolwiek tam, nie będę to mówił impowi, żeby jakkolwiek to zaprojektował, tylko właśnie sam sobie to na spokojnie ogarnąłem przy pomocy tegoże moda. Ogólnie znalazłem drugą taką kolorową tęczową owcę, jednak nie mogę, znaczy w sumie musiałbym ją zabić, ale nie mam miejsca w ekwipunku, więc no nie wiem, czy jest tutaj sens. Czekajcie, czy taką lampę mogę jakkolwiek skraftować? Mogę skraftować, ale wymaga to troszeczkę ode mnie wysiłku, więc w sumie nie wiem, no dobra. Pomyślę, co walić i jakoś oczywiście zbiorę tą fajną wełnę. Ojeju, ale nostalgia ludziska, ale nostalgia, o ile to tak można nazwać. Ale wspomnienia wróciły. Przecież ja na tym biomie mieszkałem całe 9 odcinków, chyba nawet live się z tego odbył, z tego co pamiętam. Naprawdę kawał czasu sobie na tym biomie spędziliśmy. Jest to no, bardzo piękny biom. Biom, na którym oczywiście jeśli gracie na modach, no polecam wam mieszkać, bo jest naprawdę fenomenalny. Oczywiście jest to biom, jak to się nazywało? Wrzosowisko i czekajcie, czekajcie, czekajcie. Lawendę, tak, to są chyba lawendy. To są chyba kwiatki lawendy, tak? Myślę, tak to można nazwać. I tu mamy oczywiście też drzewko, które też jest takim drzewkiem chyba lawendowym. Chociaż ręki sobie uciąć nie dam. Nie, jest jakieś inne drzewko chyba. No i w końcu jakieś cieplejsze biomy niż te, które były na tym odcinku do tej pory. Ogólnie kończy mi się jedzenie, a jak kończy mi się jedzenie, to znaczy, że trzeba chyba wejść do najbliższej struktury, w której tego jedzenia jest dość sporo i sobie to jedzenie zgarnąć. Ale to za moment, jeszcze bym się tutaj rozejrzał, może coś tutaj wypatrzę.
Ja! Jak się wystraszyłem, ty, co to jest? Widzicie to? Czy tylko ja to widzę? Jeju, co to było? Co to było, ty? Ale mam ciary, ty, to jest tylko Minecraft. Oj, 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 oj. Nie mogę spać. Dlaczego? Jeju, czerwony księżyc, coś, czego się obawiałem najbardziej. Chyba. Nie wiem, czego się mogę spodziewać, totalnie nie wiem. Dlatego też, w związku z tym, że nie mogę spać, nie bardzo bym też płynął w tej nocy. Dlatego też gdzieś się tutaj wkopiemy i po prostu to wszystko przetrzekamy. Kurde ludziska, naprawdę te dźwięki, które są teraz podczas tego krwawego księżyca, są po prostu mega, mega klimatyczne, mega kozackie i potrafią nawet wywołać, myślę, taki nawet dreszczyk. I uważam to za gigantyczny plus, dlatego że czegoś takiego w Minecrafcie akurat trzeba. Coś, co faktycznie wywoła taki dreszczyk, coś, co faktycznie może nawet przestraszy, bo Minecraft, nie oszukujmy się, ale jest dość taką grą, w której poza jakimiś creeperami, który ci nagle spadnie na twarz, no to raczej zbytnio nic cię nie przestraszy, także coś takiego w Minecrafcie by się przydało. I jeszcze wracając do modów, ogólnie myślałem na początku, że ten odcinek będzie jakkolwiek takim niewypałem, że wam się nie spodoba, że będą jakieś tam problemy, jednak koniec końców wszystko udało mi się nagrać, mam 2 godziny nagrania, oczywiście za chwilę ja będę to montować, a wam już dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, koniecznie zostawcie tutaj sporo łapek w górę, zostawcie subskrypcję, napiszcie komentarz, a ja już bez zbędnego tutaj przedłużania, przynudzania, z wami się po prostu żegnam, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!